Gala roku dwa tysiące dziewiętnastego zgromadziła ponad trzystu partnerów, którym mieliśmy okazję podziękować za cały rok owocnej współpracy. Mieliśmy okazję także przypomnieć premiery, najnowsze premiery roku dwa tysiące dziewiętnastego w kategorii P C Dragonfly, w kategorii Print Never Stop.
Udało nam się w tym roku po raz pierwszy zdobyć statuetkę, za którą bardzo dziękujemy. Jesteśmy zadowoleni z osiągniętych sukcesów. Współpraca z H P umożliwiła nam na wykorzystanie w naszej codziennej pracy rozwiązań i nowości technologicznych. Myślę, że pozwoli nam na dynamiczny rozwój firmy i otrzymanie kolejnej nagrody w przyszłym roku.
Jako firma H P mamy bardzo przejrzystą wizję, bardzo przejrzyste cele, wiemy, gdzie chcemy iść. Jestem przekonany, że z wiedzą i doświadczeniem naszych partnerów uda mi się zbudować lepszy kanał sprzedażowy w Polsce. Wspaniały event, wspaniali partnerzy, moje pierwsze spotkanie z partnerami, jestem pod zupełnym wrażeniem. Profesjonalizm, zaangażowanie, wszystko tego, czego potrzebujemy. Nasi partnerzy i, i nasz kanał jest integralną częścią sukcesu H P. Sukces naszych partnerów jest również sukcesem H P.